Hejka, zróbmy sobie jakiegoś fajnego boksika za 25 zł. Pierwszy to będzie taki prześliczny notes, taki złoty i w środku wygląda on tak. Nowiutki, mega ładny. Damy sobie jeszcze taki zestaw takich fajnych czarnych markerów. Są różne kolory, znaczy kolory, różne kształty i grubości, więc są i cienkie, i grube, więc fajne. Teraz sobie weźmy jedną scrunchie, jeden balsam, może o taki o zapachu ananasowym. Weźmiemy sobie jeszcze taki breloczek do telefonu, jedną bransoletkę, jeden marker, jedną pomadkę, jedną klamrę, albo może weźmiemy sobie o taki kolor oraz jedną zakładkę do książki. Do tego jedną maseczkę, jeden koralik kokardka, jeden pilniczek, kilka naklejek, jedną gąbeczkę oraz taką gratisową saszetkę Lego. I to wszystko za 25 zł. Mamy tutaj duży notes, 4 takie długopisy, no i inne fajne rzeczy. Pa!